Powiem szczerze, musiałem się nieźle przezwyciężyć, żeby wyjąć kamerę z pokrowca, wyjąć, na statywie ją zamontować <laughs> i coś ponagrywać. Jestem po nocce. Budzik sobie nastawiłem na 10:30. Zanim wstałem, szybko zjadłem śniadanie, wrzuciłem klamoty do auta. Przyjechałem nad wodę, się rozbiłem, pozarzucałem, było po 11. Siedzę w kurtce, chociaż mieliśmy upały kilka dni temu, były temperatury do około 30 stopni. 4 czy 5 dni było tak. To się odbiło oczywiście na małych zbiornikach, na rybach, gdyż na małych zbiornikach zaczęło już pomału brakować tlenu, na płytkich zbiornikach przede wszystkim, zarośniętych, i ryby dopadła zaducha. Na tym zbiorniku akurat gdzie jestem, nic takiego nie było. Zbiornik jest duży, głęboki, nie jest zarośnięty, także wysokie temperatury kilkudniowe nie przeszkadzają. Jedynie tyle, że nie idzie wędkować, dużo kąpielowiczów, dzieci i tak dalej. 2 dni temu byłem oczywiście, jak zawsze u mnie jest, zanęcić, zanęciłem sobie. To jeszcze się kąpali, nie? I od przedwczoraj zaczęła się pogoda załamywać. Przyszły takie leciutkie deszcze. Temperatura spadła. Jak przyjechałem, dzisiaj było 15 stopni, teraz mam może około 17. Od czasu do czasu leciutki deszczyk tutaj mi skropi. Parasol, wędki, <laughs> tutaj miejsce. I tak sobie siedzę, nie? Siedzę po nocce niewyspany, trochę zmęczony, dlatego tak ciężko było mi po kamerę sięgnąć. Do tej pory nęcę kulkami owocowymi. Są to kulki na miksie słodkim i o zapachu truskawka. Wspominam to dlatego, gdyż co chcę przez to powiedzieć? Ano to, że mamy wrzesień. Jakby nie było, mamy już 3/4 sezonu za sobą. Zależy kto jak kto, kto jak szybko zaczął i kto jak długo wędkuje, nie? Ale powiedzmy, że w kwietniu zaczynamy sezon. Tak już 5-6 miesięcy wędkujemy. I nie wiem jak na innych kołach, jak inne związki robią, ale na przykład tutaj, gdzie ja jestem, zostało mi jeszcze 1,5 miesiąca wędkowania i będzie woda zamykana.
Także już 3/4 sezonu za mną. Za niedługo, można powiedzieć, wejdziemy w taką początkującą, w taką początkową jesień. Zacznie się jesień i do tej pory nęciłem właśnie kulkami słodkimi. Truskawka i już jadę, że tak powiem, na resztkach. Jeszcze mi starczy może na 2-3 krótkie zasiadki, nie wiem ile będę nęcił jeszcze do tego i później przejdę już sobie na kulki. Przeważnie tak robię jesienią. Przechodzę na kulki na mączkach rybnych. Także to tyle, co chodzi o nęcenie czy o przynętę, zanętę. Do tej pory już kilka godzin minęło, miałem jedno branie na prawej wędce. Hangerek się podniósł prawie że pod sam kij. Takie krótkie pociągnięcie, ale nic dalej się nie działo. Zostawiłem to leżeć, nie zwijałem, nie przerzucałem. Nie wiem, co tam było. Zobaczę, jak się będę pakował. Czy jest poplątany, czy po prostu coś tylko szarpło, czy może jakaś przepływanka, nie? Jakaś ryba zahaczyła o żyłkę, przepływając. Także nic więcej się nie działo. Tak sobie właśnie myślałem o braniach i wpadł mi taki, czy przypomniał mi się jeden komentarz. Ktoś mi napisał, jak to jest, że idziesz na ryby, nagrywasz i w każdym filmiku, czy prawie w każdym, masz branie, masz odjazd, masz jakiegoś karpia na macie. <laughs> Powiem krótko. Nie każdy filmik jest nagrywany i nie każda zasiadka kończy się braniem, kończy się odjazdem, nie każda zasiadka kończy się holem ryby. Są zasiadki, gdzie tylko przesiedzę, przeblankuję i są zasiadki, gdzie nie sięgam po kamerę i po prostu nie nagrywam. I mogę powiedzieć, że nie jest tak, że zawsze łowię, nie jest tak, że zawsze mam branie i że zawsze mam rybę na macie. Aczkolwiek muszę wspomnieć, łowię na zbiornikach związkowych. Bardzo rzadko jeżdżę na jakieś zbiorniki prywatne, jakieś komercyjne.
I mogę stwierdzić z mojego długoletniego doświadczenia, że to, że siedzimy bez brania ileś zasiadek czy ileś tygodni na jakiejś danej miejscówce, na danym zbiorniku, nie zawsze jest to związane z tym, że zrzucamy winę na pogodę, czy że zbiornik jest za mało zarybiony, ale bardzo często jest błąd samego wędkarza. Nie chcę w tym temacie się za bardzo rozwijać, ale trzeba przemyśleć swoje działanie, swoją taktykę i przede wszystkim miejscówkę, gdzie łowię, gdzie zarzucam, bo być może, że po prostu jestem w złym miejscu i siedzę w złym miejscu, nie na trasie, gdzie karpie przypływają, mają swoje drogi, lub może głębokość, w którą zarzucam zestawy, nie jest przeze mnie zmierzona, zbadana i może się okazać, że zarzucam w studnie lub w jakieś dziwne takie miejsca, gdzie ryby po prostu nie przebywają. Ale mniejsza o to. Chciałem tylko powiedzieć, że są zasiadki bez brania, bez ryby. Również karpie, które łowię, czy które łowimy, nie są jakichś może ogromnych rozmiarów. Chodzi mi o to, że niektórzy naoglądają się filmików, które są nagrywane na jakichś zbiornikach specjalnych, gdzieś za granicą, Francja, gdzieś tam na Italii, w innych częściach, w innych krajach naszej planety. I co niektórzy łowiąc na wodach skromniej zarybianych, czy na wodach, gdzie ryba wolniej rośnie z powodu innych temperatur i nie osiąga takich rozmiarów jak gdzie indziej, często wpadają w pewne kompleksy, że mało ryb łowią, karpi, że te karpie nie są wielkie jak świnie, że tak powiem, i wpadają w kompleksy i niepotrzebnie. Naprawdę niepotrzebnie, gdyż należy się cieszyć z każdej ryby, z każdego brania i należy się cieszyć z każdej zasiadki, nawet jeżeli przeblankujemy, gdyż nie każdy ma możliwość mieć takie hobby jak my mamy, nie każdy ma możliwość być nad wodą. Także należy się cieszyć również z tego. Ja też siedząc tutaj na tym zbiorniku, gdzieś tam głęboko w sercu, tak po cichu sobie myślę, a może na tej zasiadce jakaś tłusta dwucyfrówka, tak? A może w tym roku, a może w tym sezonie. Już minęło 3/4 sezonu, jak wspomniałem, dwucyfrówki jakiejś takiej wielkiej, tłustej nie złowiłem, nie?
No ale jeszcze 1/4 sezonu została, nie? I gdzieś ta nadzieja gdzieś tam się przesuwa, przesuwa, nie? Póki sezon się nie skończył, póki nie ma ostatniej zasiadki, gdzieś tam człowiek myśli, ach, może to w tym tygodniu, a może to dzisiaj, a może przed samym pakowaniem jeszcze będę miał odjazd, nie? I będzie wielka, tłusta ryba, nie? Także nie ma co się zrażać, nie ma co się zniechęcać. I ja jestem takim realistą, nie? Wiem, gdzie wędkuję, znam mniej więcej mój zbiornik i wiem, co mogę od tego zbiornika oczekiwać. Jeżeli wiem, że zbiornik jest tak czy siak zarybiany, spodziewam się ryb w granicach, przypuśćmy, 3 do 5 kilo lub ryb w granicach 4 do 10 kilo. I cieszę się, że takie ryby łowię. Bo jeżeli na moim zbiorniku czy w moim stawie nie ma karpi 20-kilowych, 25-kilowych, no to jest samo zrozumiałe, <laughs> że takich karpi po prostu nie łowię, nie? Łowię takie karpie, jakie w moim zbiorniku są. Będę uczęszczał na inne zbiorniki, gdzie przedział wagowy jest 15 do 30 kilo. Będę łowił takie karpie. Jestem na zbiorniku, który jest relatywnie młody, ma 10 lat, więc nie spodziewam się karpi ponad 20 czy 25 kilo, nie? I nie ma co się wprowadzać w jakiś dylemat i zawracać sobie tym głowy, gdzieś się krępować. Po prostu tak to jest, nie? Oczywiście wszystko napędza internet, różne fora, zdjęcia, nie? <laughs> Ale to nie o to chodzi. Kończąc moją zasiadkę, streszczę to wszystko tak. Często i gęsto zamiast ryb, dużych karpi, to kamerujemy właśnie przyrodę, robimy zdjęcia jakimś kwiatkom, robimy zdjęcia, fotografujemy nasz sprzęt, czy namiot, czy zestawy końcowe, czy zanętę. Kamerujemy momenty, kiedy nęcimy i są to naprawdę ciekawe momenty. Można coś podpatrzeć, coś się nauczyć, coś sobie przypomnieć. I również z tego można bardzo fajne filmy skroić, które przyjemnie, naprawdę przyjemnie się ogląda. I tak szczerze i naprawdę ode mnie to powiem, że kiedyś na początku, jak zaczęły takie filmy powstawać, najpierw były to filmy zagraniczne, znane nazwiska, I często były to filmy nagrywane w ten sposób, że był jakiś zbiornik, rybny zbiornik, duże ryby, gdzieś tam daleko za granicą, niedostępny dla przeciętnego Kowalskiego, powiem to tak. I człowiek tak się zachwycał, nie? Branie, hol, duża ryba, do wody. Branie, hol, duża ryba, do wody, nie? I tak w kółko, nie? Powiem szczerze, że po jakimś czasie takie filmy zaczęły mi się nudzić. Po prostu były takie puste, takie bez treści, nie? Bez takiego smaku, nie? I mnie na przykład cieszą filmy, lubię oglądać filmy, które właśnie pokazują oprócz tych ryb, ale koncentrują się również na tej całej otoczce wkoło tych ryb. Pokazują na przykład biwak, pokazują, jak można sobie zorganizować w namiocie, czy wkoło tego namiotu, jak sobie wszystko można zorganizować, pływanie pontonem. Lubię sobie popatrzeć, jak na przykład ktoś nęci, jak podchodzi do zbiornika, jak opowiada o taktyce, czy nęci, nie wiem, czy ręką, czy jakąś łychą, czy łopatą, czymkolwiek, czy rurą strzela, czy strzela z procy, nie? To wszystko bardziej mnie tak interesuje, ta cała otoczka, jak ktoś gotuje, jak smaży jajko. Lubię patrzeć, jak jajko skwierczy na patelni, nie? Czy boczek, czy cokolwiek. Ta cała otoczka robi właśnie to, że film ma smak, że idzie się wczuć w rolę, nie? A nie same brania, same hole i tylko ryby, nie? To tak z mojej strony, jak ja to na przykład widzę. Także kończąc moją gadaninę, <laughs> chciałbym was tylko po prostu zachęcić, abyście kręcili filmy, obojętnie czy ryby są duże, czy ryby są małe. Po prostu, żeby kręcić, wrzucać na YouTube'a. I chcę zachęcić do wędkowania, żeby się nie poddawać. Przychodzi jesień za niedługo. Jeszcze zbiorniki nie są pozamykane, także walczyć do samego końca, do ostatniej zasiadki. Może ryba życia do końca tego roku jeszcze zawita na macie. Także z mojej strony na dzisiaj byłoby tyle. Także żegnam was i na sam koniec jeszcze kaczuszka.